Siema. Dzisiaj ostatni dzień wakacji. Wakacje były najlepsze, ale już się skończyły. Jutro wracamy do szkoły. Przy okazji dwudziestego dziewiątego lipca miałem urodziny i mam teraz szesnaście lat i mam teraz możliwość samemu chodzić do sklepu. No i to tyle. Jak się zastanawiacie, czemu nie było dużo odcinków, to dlatego, bo po prostu jak miałem wakacje, to mi się nie chciało nagrywać po prostu i tyle. Jak miałem wakacje, to mi się nie chciało po prostu nagrywać i tyle. No. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie. Dobra. No, to tyle chciałem wam powiedzieć. Subskrybujcie mojego kolegę Daniela Kiełczewskiego i dawajcie łapki w górę. Bardzo dużo. A i przy okazji blokujcie, zgłaszajcie, zgłaszajcie kanał Kacpra Wandyszewskiego, bo on jest bardzo niedobry. Pamiętajcie, Kacpra zablokować całkiem, Wandyszewskiego, on jest niedobry. I pamiętajcie, subskrybujcie mnie, Maćka Broszkiewicza i subskrybujcie Daniela Kiełczewskiego. I no to tyle. Więc żegnam się z wami. Może... Kurcz. Dobra. To wszystko, chciałem wam powiedzieć. Żegnam się z wami. Do widzenia.